Cześć wszystkim, nazywam się Chloe i dzisiaj będę robić pokój z moim psem Kiki. Moje przyjaciółki też będą tworzyć pokoje ze swoimi zwierzakami. Och, malowanie ścian jest takie wyczerpujące. Zdrzemnę się. Moja właścicielka zasnęła? Chloe, Chloe, obudź się! Szybko! Musimy wyremontować pokój. No dalej! Zasnęła na amen. No trudno. Bidulka bardzo się zmęczyła. No dobra, nie będę jej budzić. Przykryję Chloe kocem i sama wszystko zrobię. Halo, potrzebuję budy. Świetnie. Pudełko jest już w pokoju. Muszę ją teraz pomalować na mój ulubiony różowy kolor. O tak. Nieźle mi to idzie. Ale będzie jeszcze fajniej, kiedy na dachu odcisnę swoje łapki. Super. Teraz narysujemy kostki. Przykładamy szablon z rysunkiem, spryskujemy go farbą w sprayu i gotowe. Teraz muszę dodać półeczki. Mogę na nich postawić puchary. Powieszę też na ścianie nasze wspólne zdjęcie z Chloe. Och, jesteśmy tu takie słodkie. Obczajcie moją garderobę. Czego ja tam nie mam? Nawet czapkę policjanta. Och, wyspałam się i jestem gotowa. O, Kiki! Naprawdę to wszystko zrobiłaś? To miejsce jest takie wspaniałe. Wykonałaś kawał dobrej roboty. Tu jest tak pięknie. Wow, właścicielka wygląda na zadowoloną. Tom, Tom, uspokój się. Dlaczego jesteś taki zły? W porządku, w porządku, puszczam cię. Co ty tu wyprawiasz? Narobisz mi bałaganu w całym pokoju. Nie podoba mi się ten pokój, miał. Jest okropny. Nie ma tu dla mnie miejsca. A koniecznie musiałeś roznieść cały pokój? Teraz będę musiała tu zrobić remont. Wszystko jest zniszczone. Nic się nie uratowało. O nie. Jak mogłeś to zrobić, Tom? Te plasterki są dla mnie? To miłe, dziękuję ci bardzo. Zakleję zadrapania i można brać się do pracy. O, już wiem! Usuniemy wszystkie podarte poduszki, a na ich miejscu postawimy domek dla ciebie. Ukryjemy też podarty fotel pod ładnym kocykiem. Tak lepiej. A teraz musimy ustawić słupki do drapania, żebyś już tak nie szalał. Po tych drapakach będziesz mógł się wspinać jak po drabinie i dojść do kolejnego miejsca do leżenia. Powiesiłam obręcz, włożę do niej pojemnik i będziesz miał kolejne super łóżeczko. Powieszę kilka obrazów, aby zakryć zadrapania na ścianach. Jeszcze jedno łóżeczko. Pamiętałam też o rybce Goldie. Kupiłam ci nawet nową miskę do karmienia i poidełko z fontanną, żebyś zawsze miał świeżą wodę i smaczne jedzonko. Mrmiau. Już to lubię.
Widzę, że ci się podoba. Cudownie. O, prawie zapomniałam. Trzeba jeszcze napełnić twoją kuwetę żwirkiem. Nie będę brudzić sobie rąk. Zabawkowa ciężarówka świetnie sobie z tym poradzi. Super. Oj, co ty wyprawiasz, Tom? To nasz nowy przyjaciel, a nie twój lunch. Nie waż się dotykać Goldie swoimi futrzastymi łapami. No, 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 nie jemy przyjaciół. Usiądź tutaj i przemyśl swoje zachowanie. Ale ty jesteś uroczy. No nie mogę się na ciebie złościć. Chcesz się pobawić? Miau. Ale fajnie wyglądają na ścianach te chmurki. Prawda, Bobby? Słyszysz mnie? Mój chomik nie jest niczym zainteresowany. Bobby, może chcesz, żebym cię pogłaskała? Nie chcesz? Może zatańczymy? No dalej. Też nie? No to może meksykańskie szaleństwa. No nawet meksykańska muzyka go nie kręci. Jak cię rozweselić, Bobby? O, już wiem! Mam świetny pomysł. Zbuduję ci labirynt. Będziesz po nim biegał i szukał wyjścia. Spodoba ci się. Gotowe. Zbudowałam ci niesamowity domek. Pozwól, że cię oprowadzę. Ma wszystko, co <laughs> kochasz. Przejdź się i rozejrzyj. Wow, Roxy bardzo się dla mnie starała. Podoba mi się to miejsce. Jest tu nawet basen. Super. I dokąd mam dalej iść? Ojej, zgubiłem się. Doszedłem do początkowego punktu. Brawo, Bobby, no dalej, dasz radę. No w końcu widzę, że jest zadowolony. Podczas gdy Bobby będzie przechodził sobie przez labirynt, ja ozdobię ściany. Powieszę półeczkę i postawię na niej domek dla mojego chomika. Powieszę też kołowrotki, po których będzie mógł biegać, kiedy będzie tylko chciał. Potrzebujemy też zjeżdżalni z domku prosto do labiryntu. Myślę, że ta długa rura załatwi sprawę. Świetnie! Bobby, podoba ci się? Widzę, że jesteś zachwycony. Ale to jeszcze nie wszystko. Rozwieszę też kilka plakatów. Patrz, to ty, super chomik! Fajnie, co? Dam więcej plakatów z tobą w roli superbohatera. O tak! Myślę, że wygląda niesamowicie fajnie. Wow, Roxy jest taka zdolna! Zrobiła mi niesamowity domek. Te rury są takie super! Ekstra! Świetnie się tu bawię. Jestem gotów czołgać się po tych rurach przez cały dzień. Tak się cieszę, że od tych zmian Bobby nabrał energii. Ale to jeszcze nie wszystko, czegoś tu brakuje. Potrzebujemy też światła, żeby nie było tutaj tak ciemno. Tutaj powieszę samolocik. A teraz zrobię coś naprawdę fajnego. Nadmucham balonik i umieszczę go w takim oto urządzeniu. Gotowe! Och, ale super! Bobby, wybierzmy się na małą przejażdżkę balonem. Mój słodziaku, teraz już nigdy nie będziesz się nudził.
Cherry, dokąd pełzasz? Chodź tutaj, zdejmę cię. Jesteś taka wspaniała. O, mam pomysł. Zrobię ci piaskownicę. Przecież lubisz biegać po piasku, prawda? Nasypię tu trochę plażowego piasku. Myślę, że wystarczy. A teraz troszkę kamyczków, aby otoczyć obszar z piaskiem. O tak, będzie naprawdę super. Dodam też troszkę sztucznej zieleni. I kilka kaktusów. Ale fajnie. Wyszło nawet lepiej, niż sobie wyobrażałam. Cherry, stworzyłam ci rodzime środowisko. Podoba ci się? Nie podoba ci się. Wiem. Dodam jeszcze huśtawkę. Przecież lubisz się huśtać. A skoro tak bardzo lubisz wspinać się po ścianie, pozwól ozdobić mi ją ślicznymi roślinami. No, teraz widzę, że jesteś zadowolona. Pohuśtasz się? Moja właścicielka Betty jest taka troskliwa, zrobiła dla mnie huśtawkę. Uwielbiam ją. O, zdecydowanie potrzebujesz też basenu. Udekorowałam go tak, aby pasował do naturalnego otoczenia. Więc poczujesz się jak w domu, w dżungli. Właśnie tak. Możesz się zrelaksować. Widzę, że ci się podoba. Tak się cieszę, że mogłam stworzyć dla ciebie przytulny domeczek. Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, jeśli nie chcesz przegapić nowych fajnych filmików. Napisz w komentarzu, z jakim zwierzakiem powinniśmy nagrać następne wideo. Pa, pa!